Elo widzowie, więc tak jak mówiłem, dzisiaj aktualizuję wam film z tego, jak zrobić emotki Matcherino. Wiem, że nadal niektórzy z was nie wiedzą, jak to dokładnie zrobić, nie wytłumaczyłem tego najlepiej w poprzednim filmie. No i też była lekka zmiana do jednej z tych emotek, czyli tej za pięć dolarów, ale to na spokojnie opiszę wszystko. Film nie będzie tak długi, więc możecie tutaj obejrzeć cały i zostawić suba oraz jakiś komentarz, jeżeli wam się podoba. No i teraz to. Po pierwsze, tak samo jest z emotką Matcherino Winnera, po prostu musicie wpierw wyszukać Matcherino, które mają tutaj w prawym dolnym rogu taką emotkę. Jak widzicie tutaj, te wszystkie inne Matcherino turnieje nie mają tej emotki, tylko właśnie ten, który będzie trzydziestego pierwszego maja i to chyba każdy będzie mógł zagrać. Zazwyczaj takie to są finały dla tam ośmiu lub szesnastu drużyn, ale to wydaje mi się, że będzie taki ogólny. No i też tutaj jak wejdziecie, no to będzie wam tutaj pokazywało, że jest winner pin, czyli po prostu drużyna, która na tym turnieju zajmie pierwsze miejsce, dostanie tą emotkę, a jeżeli już drużyna ma tą emotkę, no to z tego co wiem po prostu nic nie dostaje. I co? No to jest dokładnie to samo, tutaj się nic nie zmieniło, ale teraz trzeba przejść do emotki za pięć dolarów. Oczywiście mamy tutaj, e, właśnie nową funkcję, czyli są turnieje, które są featured, czyli takie, na których jest po prostu więcej kasy i też jeżeli właśnie zdonatujesz ponad pięć dolarów, e, na, e, te turnieje, no to dostaniesz tą emotkę, ale też masz właśnie turnieje starter, które zazwyczaj mają mniej emotek, e, nie mniej emotek, tylko mniej pieniędzy, no i to są zazwyczaj jakieś kwalifikacje do różnych turniejów właśnie. Potem z tych kwalifikacji są finały, no i tutaj widzicie, że są jakieś kwalifikacje o zero dolarów. Tutaj czasami się zdarzają takie, że po prostu można tutaj wpłacić pięć dolarów, wtedy też dostaniesz emotkę, jak na przykład przy tym, ale zdarza się to bardzo rzadko. Tutaj też jest taki, a jak widzicie, większość nie ma po prostu ani tutaj w lewym dolnym, ani w prawym dolnym, e, rogu żadnej ikony, więc po prostu na te turnieje nie wpłacajcie pieniędzy, ponieważ n-, po prostu za to nie dostaniecie emotki. Zawsze po prostu na karcie featured szuka-, szukacie turnieji, jeżeli chcecie zdobyć tą emotkę. No i jeżeli, jak chodzi o to, jak to dokładnie zdobyć, no to po prostu tutaj wchodzicie, klikacie contribute i tutaj klikacie, ile dacie. Oczywiście jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, no to możecie dać więcej niż pięć dolarów, ale jeżeli wam zależy na samej emotce, no to dajcie pięć dolarów. Możecie dać jakiś komentarz, nie ma to żadnego znaczenia, a i potem po prostu dajcie contribute i no tutaj na przykład wybiorę PayPal, tutaj się będziecie mogli normalnie zalogować i po prostu wtedy normalnie płacicie i będziecie musieli czekać do dwóch tygodni, aż na waszym koncie pojawi się emotka. Więc to jest tak naprawdę tyle. W poprzednim filmie nie wytłumaczyłem to dokładnie, że musicie poczekać dwa tygodnie na to, żeby, no, przy, że w przeciągu dwóch tygodni będziecie musieli po prostu poczekać, żeby dostać tą emotkę. No ale teraz macie już to dokładnie wytłumaczone i to tak naprawdę tyle, co mam do powiedzenia, więc widzimy się na następnym filmie. Yo!